Szpas przi Dniu Dziecka.
No toż mōmy już czerwiyń, miesiōnc, we kerym przilazuje sam tukej ku nōm lato. A napoczynŏ sie tyn miesiōnc ôd gryfnistego fajeru, ôd Dnia Dziecka, kery to tyn dziyń trefiōł nōm razinku dzisiej. I wiycie, moje wy roztōmiyłe, jŏ blank niy poradzã spokopić jednego. Fajrowalichmy jeszcze za tyj ôszkliwyj kōmuny 1 mŏja i terŏzki wszyjske markirujōm, iże takigo świynta niy było, bo to bezmać kōmunistyczne świynto. A to psińco prŏwda, bo te świynto fajrujōm na świecie ôd 1889 roku, kej jeszcze sie żŏdnymu ta kōmuna niy śniła. A Dziyń Dziecka napoczli my we Polsce, ale i u Ruskich, we Chinach, Czechach i inkszych dziedzinach naszego socjalistycznego bloku fajrować we 1950 roku. Ôd 52. już jako świynto stałe. I żŏdyn sie ani niy zajynknie, że to tyż kōmunistyczne świynto, prŏwda? No ale to już tak u nŏs je. Jedne nōm klapuje, sztimuje, inksze niy, ale zawdy je grunt ku zwadzie, ku spiyrce i swadźbie. No toż możno nojprzōdzi ô dzieckach. Przilazuje rŏz czasu wnuczka ku swojij ōmie, klupie na dźwiyrze. Klup, klup, klup. Na to ōma: A fto tam klupie? Wnuczka. Fto? Spłuczka? Jako zaś spłuczka? Wnuczka, ōma, wnuczka. A, no tōż wlazuj, wnuczka. Dziołszka wlazuje, tuplikuje swojij ōmie. Jutro sam tukej przińdzie takŏ kōmisyjŏ śledczŏ. Bydōm wŏs, ōma, ôpytować. Wiycie, co mŏcie pedzieć? Niy, blank niy. No mŏcie, ōma, pedzieć, iże pizło wōm już 80 lŏt, mŏcie dwa dziecka, chop je we robocie, a waszŏ krowa zdychŏ pod płotym. Becie pamiyntać? Ja, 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 genau bydã pamiyntać. Na drugi dziyń przikwanckała sie ta kōmisyjŏ i klupie na dźwiyrze. Klup, klup, klup. Fto tam klupie? Kōmisyjŏ śledczŏ. Jako eksmisyjŏ? Kōmisyjŏ śledczŏ, starecko, kōmisyjŏ śledczŏ. Aha, no tōż wlazujcie. Wiela wōm pizło lŏt, starecko? 2. Wiela mŏcie, starecko, dziecek? 80. A kaj je waszŏ krowa? Ano je we robocie. A wasz chop kaj je? To kaj je? Wrzeszczy zaurygowany już festelnie jedyn istny ze tyj kōmisyje. Ano, zdychŏ pod płotym. No i zaś na drugi dziyń przilazuje ku tyj starecce jeji wnuczka, klupie fest na dźwiyrze, no zaś klup, klup. Fto tam? Wnuczka. Fto? Spłuczka? Jako zaś spłuczka? Wnuczka, ōma, wnuczka. Aha, wnuczka, no to wlazuj, wnuczka. Dziołcha wlazuje, wartko pytŏ sie tyj starecki: No i co, była ta kōmisyjŏ, a była? Ano była ci ta kōmisyjŏ. No i co żeście im, ōma, pedzieli? Ano pedziałach, co mōm 2 lata, 80 dziecek, naszŏ krowa je we robocie, a mōj stary zdychŏ pod płotym. Dziołcha ôgupiała i ze jōnkaniym gŏdŏ po lekuśku: Co?
Co żeście, starecko, pedzieli? A ta starecka tak se medykuje, iże możno tyj jeji wnuczce rozłajzi sie ô switer, kery jij na geburstag usztrykowała, i gŏdŏ: Co gŏdŏsz, co? Tyn switerek ci sie niy zdŏ? Niy podobŏ ci sie, ja? Ojgyn z Pniokōw.